Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
Wróciłaś po kilkuletniej przerwie do Łomży. Co cię skłoniło?
To znaczy, y, ja grałam dwa sezony, te dwa sezony temu w Ostrołęce, ostatni y, sezon w Węgrowie, a skłoniło mnie to, że mam po prostu tutaj pracę w Łomży i nie ukrywam, że będę robiła podyplomówkę, ym, co się wiąże z tym, że nie zawsze będę w dyspozycji y, grała, grać y, tutaj w Łomży, ale jak będę mogła, to pomogę i tak się z trenerem y, po prostu domówiliśmy na tej zasadzie.
Mhm. Dzisiaj mecz skończył się na początku trzeciego seta, w momencie, yy, kiedy Patka złapała kontuzję. Ten zespół pokazał, że jest w stanie pograć, w szczególności w pierwszym secie zagrałyście dobry, dobrą siatkówkę, czyli ten potencjał jest.
Jest. E, Szczerze powiem, że ten mecz był e, do wygrania. Tym bardziej brakuje nam trochę zgrania, bo e, doszły nowe zawodniczki. E, Nie ukrywam też, że mamy e, dwie uk- e, zagraniczne e, zawodniczki, które są naprawdę w dobrej dyspozycji i byś naprawdę ten mecz e, przy ich pomocy naprawdę jest e, do wygrania. I a nie ukrywam, że e, Patrycji kontuzja przyczyniła się do tego, że no niestety wynik jest taki, jaki, nie- jaki jest.
Sponsorem wiadomości sportowych jest P P H U Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.